Dzień dobry, cześć. Szymon Kwiatkowski, magazyn Polski Caravaning. Jesteśmy w pobliżu toru Służewiec, tor wyścigów konnych w Warszawie, a całe wydarzenie to Warsaw Caravaning Festival. Roman Wiśniewski z firmy VOJO opowie nam na temat modułowych systemów do zabudowy bagażnika, do zabudowy wnętrza pojazdu. E, to jest o tyle nowatorski system, że z tego co wiem, z gotowych modułów można skonstruować praktycznie wszystko. Ale nie będę Romanowi zabierał głosu, niech sam opowie o tych produktach i o ich rewelacyjnych właściwościach.
Produkt, który przedstawiamy, powstał właśnie z potrzeby zabudowania auta, które używamy na co dzień. Nie musimy, nie musimy kupować kampera, nie musimy mieć wielkiego auta, żeby móc podróżować, żeby móc spędzać czas na łonie natury. System powstawał e, głównie pierwotnie na własny użytek, a z czasem przerodził się w projekt e, bardziej komercyjny, no i powstało to, co mamy. Główną ideą jest to, żeby z elementów pojedynczych, jak my mamy boksów, które mamy tutaj przed sobą, stworzyć dowolny system zabudowy w każdym aucie. Za nami stoją trzy różnej wielkości auta. Stoi Trafic, stoi Volkswagen Caddy, Land Rover. Jak widzimy, system działa idealnie w każdym z tych aut, więc nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o zastosowanie w dowolnym aucie. Przejdziemy może do, do takiego naszego bazowego systemu flagowego. Jest to system Nomad, który stosujemy w, w Trafiku. Widzimy tutaj zabudowę, która daje nam możliwość, znaczy ma wymiar metr pięćdziesiąt na dwa metry, czyli optymalny tyle, ile mamy do dyspozycji w tym aucie. W takim systemie mamy, mamy zawsze podstawowe elementy takie jak szuflada. Szuflada jest w trzech opcjach, może być pojedyncza, podwójna lub potrójna, aczkolwiek jak tutaj widzimy, ta podwójna jest opcją najbardziej optymalną i najczęściej kupowaną. Z wielu względów jest po prostu poręczna, mieści wszystko, co potrzeba. No i generalnie jest, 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 jest to produkt polecany przez nas. Plus system wodny, cały komplet materacy, komplet łączników, który, który powoduje, że całość zabudowy spina nam się do, w całości. I to jest ważne, że do zmontowania takiego zestawu nie używamy żadnych narzędzi, żadnych dodatkowych elementów. Wszystkie elementy, które są potrzebne do zmontowania zestawu, mamy już w komplecie. Pokażę tak szybciutko.
Tu mamy przykładowe połączenie łącznikami czterdziestkami, które są właśnie w, w aucie typu Trafic. Ten element się wypina i w każdej konfiguracji pasuje nam do tych elementów. Ja, osoba znająca system, z podłogi do auta w takiej formie wkłada, wkładam ten zestaw dokładnie w pięć minut. Osoba nie znająca tego systemu, jest ona na tyle intuicyjny, robi to w dziesięć minut, więc y, możemy, możemy sobie powiedzieć, że jest to czas, który jest nieistotny, żeby, żeby zmienić nasze auto w, w fajny zestaw do podróżowania. Co więcej, w takim zestawie poza boksem kuchennym, poza boksem wodnym pozostają pozostałe elementy, minimum cztery boksy potrzebujemy, żeby stworzyć tego typu zestaw. Każdy boks jest w innym kolorze. Co nam to daje? Daje nam to, że pakując różne rzeczy, takie jak żywność, odzież, inne elementy, wiemy, że w żółtej mamy powiedzmy jedzenie, w zielonej mamy ubrania, w niebieskiej mamy inne rzeczy, które sobie tam gdzieś przewozimy. Teraz ważnym elementem jest to, że w, te, w takiej formie, jak mamy rozłożony zestaw do, do, do spania, w każdej chwili mamy dostęp do przestrzeni bagażowej. Już pokazuję, na czym polega. Mamy, mamy łóżko. W każdej chwili możemy sobie jed, jeden materacyk odgiąć i dostajemy się do przestrzeni bagażowej, która, która gdzieś tam y, ma, mamy zmagazynowane, zmagazynowane swoje, swoje y, skarby. Ważnym elementem jest, jest, tego systemu jest też to, że w każdym momencie możemy sobie go przeorganizować. W tym momencie mamy, mamy zestaw do, do spania. W kolejnym pięciu możemy przerobić auto do wersji dziennej. Do y, spędzania tego cza- czasu, y, nie wiem, gotując, jedząc, grając coś. Czyli mamy, mamy wersję, gdzie spędzamy ten czas w ciągu dnia. Y, poza tym y, znowu się posłużę może naszym katalogiem. I to jest taka wartość dodana tego systemu, że po powrocie z podróży ten system nadal żyje. Czyli wracamy do domu, ten system nie ląduje w garażu pod wiatą czy w innym miejscu, gdzie czeka na, na kolejny weekend, wyjazd czy, czy, czy wolny czas. Możemy sobie z tego systemu stworzyć dowolny element w domu. Tak jak tu widzimy, szafę na sprzęt narciarski, dodatkowe awaryjne łóżko dla gości, szafki dla dzieci, zestaw grillowy i tak dalej. Więc tutaj y, jedynie wyobraźnia ograniczy nas, jakie zastosowanie wymyślimy dla tego systemu po powrocie z podróży. Tak jak widzimy, system troszkę, cały czas ewoluuje. Tu mamy pokazane opcje Wersja niska i wąska, czyli są to boksy, które stanowią dokładnie podział boksa podstawowego na pół w pionie i na pół w poziomie. Daje nam to to, że przy właśnie magazynowaniu, spiętrowaniu tych, tych, tych boksów zawsze będziemy mieli dwie połówki wąskie, będą zawsze dawały nam pełen boks. Ale daje nam to przede wszystkim to, że w autach niskich typu osobówki możemy go włożyć do aut dużego kombi, jakiegoś minivana i tak dalej. Już mamy więcej powietrza i tworzymy system już, który nam daje, daje możliwość podróżowania w autach mniejszych. Ponadto tu mamy przykład vana małego i tutaj mówię, wszystkie podzielimy te systemy na auta do stu dwudziestu centymetrów rozstawu nadkoli i do stu. Tu mamy ten przykład stu centymetrów i mamy piękne miejsce na, do podróżowania dla dwóch osób. I również mamy te, te same elementy, które mamy w, duży, w dużym aucie, czyli mamy y, szufladę, zestaw wodny, boksy do przechowywania plus materace. Jeśli nie chcemy tego wykorzystywać w te jakieś alternatywne sposoby w domu, możemy spakować. Wszystkie elementy mamy spakowane w dedykowane torby do, do przechowywania. Osobna torba na materace, osobna torba na dekielki, osobna torba na łączniki. Całość generalnie z uwagi na to, że każdy boks ma czterdzieści centymetrów po bokach, mieści nam się dokładnie na palecie euro, więc czy dostawa do Was, czy magazynowanie gdzieś u siebie na, na, w swoich potrzebach, zawsze możemy przyjąć, że y, zajmiemy nie więcej niż powierzchnia palety euro.
Także jak widzicie, system VOJO to jest coś naprawdę modułowego, kompaktowego i praktycznego, no bo tak naprawdę nie musimy korzystać z tego tylko i wyłącznie do podróży, do przemieszczania się i w samochodzie, ale też możemy stworzyć świetny system w domu, czyli coś, co pomoże nam w organizacji przedmiotów. Jak dla mnie rewelacja, no i sama konstrukcja, jak klock, klocki Lego tak naprawdę.
Tak nasi klienci nazywają.
Drewniane klocki Lego.
Tworząc system nigdy tak nie pomyślałem, natomiast klienci w większości nazywają to klockami Lego, także no bardzo miło, jakoś nie, nie, nie bronię się przed tym.
Nie no, uważam, że naprawdę to jest coś, coś rewelacyjnego, naprawdę duże novum. Także jeśli spodobał się Wam ten materiał, to łapka w górę, zapraszamy na nasz kanał. No i cóż, zapraszamy również do firmy VOJO.
Zapraszamy.